Nauczycielka pozywa szkołę po tym, jak studenci robią jej zdjęcia majteczek. Ta nauczycielka biologii pozywa elitarną męską szkołę po tym, jak złapała kilku studentów, którzy robili jej zdjęcia części intymnych. Jest to szkoła w San Mateo w Kalifornii, gdzie czesne wynosi siedemnaście tysięcy dolarów rocznie. Administracja szkoły podchodzi do sprawy Kimberly Bohnert z dystansem, mówiąc, że chłopcy pozostaną chłopcami. I nauczycielka, której nazwisko pozostaje mi przetłumaczyć jako hmm, Drągal, nie zostaje traktowana poważnie. Molestowanie rozpoczęło się w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy na ścianie jednej z toalet pojawił się napis „Pani Drągal przyprawia mi drągala". Później tego samego roku pojawiły się poniżające nauczycielkę tweety, ale administracja szkoły ciągle milczała. W końcu pani Drągal dowiedziała się o zawodach na najlepsze zdjęcie spod jej sukienki, jakie urządzili sobie uczniowie. Studenci z najlepszym zdjęciem krocza wygrywali. Pani Drągal twierdzi, że kluczowe dowody zostały wykasowane przez jednego z jej przełożonych po tym, jak dyrekcja dowiedziała się o osobliwych zawodach. Dyrekcja twierdzi z kolei, że ściśle współpracowała z policją i zawiesiła sześciu uczniów, a sześciu innych wyrzuciła ze szkoły. Jednak żaden z nich nie został oskarżony o molestowanie. Czy w tej sprawie powinny zostać postawione zarzuty, a nie tylko drągale? Dajcie znać, co myślicie w komentarzach.